czwartego listopada. Jest dziś zimno, jest słonecznie, jest pierwszy raz sytuacja, kiedy taki poukładany człowiek jak ja jedzie bez składu i ładu. Sprawa wygląda tak, że dziś wypielęgnowałem swoje auto, zeszło mi Jezus, ale wypieściłem, wyczyściłem. Jutro oczywiście będzie lad, jak gdzieś pojadę, będzie całe dopaczkane. Trudno. Druga sprawa, z samego rana, no tak jechać tak skliwo, bo były zero przecinek dwa stopnia, nie dwa stopnie, bo gdyby były dwa stopnie, to ani bym się sekundy nie zastanawiał, ale zero przecinek dwa, no nie, to jest dramat. Dlatego musiałem zaczekać. Teraz jest chyba dziewięć. Zimno jak diabli. Gdzie jadę? W planie mam yy, to, co w tamtym tygodniu żeście, to, co w tamtym tygodniu wam pokazywałem, panoramę, to tam jeszcze z okolic Dursztyna jest jeszcze jedna ścieżka asfaltowa. Nie chciało mi się na niej jechać yy, rowerem, bo postanowiłem, że pojadę właśnie tam szosą. No i dziś, yy, dziś tam się właśnie wybieram. Klasyk. Dzisiaj klasyk, yy, obwodnica Trójmiasta, podjazd pod yy, Falsztyn. No i zobaczymy. Jak jeździłem pod Falsztyn, zawsze, zawsze było powyżej dwudziestu stopni. Zobaczymy, jak będzie dziś. Czy w Gorcach już nie ma jesieni? Jest. Jest jesień jeszcze, choć już liście przeszły w taki stan bury, a po drugie brak słońca. No i dlatego takie kolory są takie, a nie inne. Ale jeszcze polecam, można iść w Gorce w listopadzie. Jeszcze można fajne zdjęcia porobić. Tak, proszę Państwa, dziś obwodnicą jadę już oficjalnie. Generalna Dyrekcja Dróg Szutrowych i Asfaltowych jak najbardziej zatwierdziła, po przy, oczywiście po mojej akredytacji, po mojej yy, Głębokiej analizie zatwierdziła plan i otworzyli. A tu czemu nie ma jak przejechać tu przez ten mostek? Uuu, no to co to, to? Miał być mostek. Jak ja teraz siutrem pojadę? Mm, to, to mi tu nie pasuje, kurde. Słuchajcie, patrzę pod kątem, e, słuchajcie, słuchajcie, patrzę pod kątem, jakby się tutaj gravelozą przejechać. Tam u góry jest jakaś droga. Gdzie ona prowadzi? A nic, pojedziesz rowerem gravelowym, to będziesz gravelowym szukał, a nie teraz. Dupę nam zawracasz, jak jedziesz piękną, zgrabną, lekką szosą. Ostrowsko żegnam, witam Gronków. Gronków żegnam, witam Nową Białą. I od razu mam dwie sprawy. Pierwsza, szkoda, że nie ma tablicy Łopuszna. No mogli tu gdzieś wsadzić na chwileczkę na metr Łopuszna i byłby to taki pięciostryk, pięciobój. O, pięciobój wsi. Ostrowsko? Nie, zacznijmy od początku. Waksmund, Ostrowsko, Łopuszna, Gronków, Nowa Biała. Ja nie mogę, no przecież jest. Proszę Państwa, oficjalnie mogę powiedzieć, że tą trasą, oprócz tego, że to jest obwodnica Trójmiasta, całość pięciobój, pięciobój wsi. Łachu, niestety jeszcze tej drogi nie ma. Łachu ma czas, ale może na następny rok już naniosą tą jakżeż piękną trasę. W tą stronę, czyli w stronę Nowej Białej, no to nie przypominam sobie, kiedy ostatni raz jechałem. A jak sami widzicie, widok na Tatry tutaj jest niesamowity, ale nie dziś, bo dziś są raz, że zachmurzone. Giewont widać świetnie, ale wam nie pokażę, bo zdaję sobie sprawę z tego, że kamera GoPro na dalekie dystanse to cieniuśko, cieniuśko z nią jest. Natomiast tutaj na Tatry Bielskie, no ładnie. Chciałem zauważyć, że w Tatrach biało, popruszył śnieg. Miałem jechać obwodnicą do samego końca, ale właśnie wybrałem ten wariant, żeby pojechać do Krempach, z Krempach na Falsztyn.
Siostrzyczka? Co się, chłopie, boisz? Panie Karma. Coś mi się wydaje, że chyba to było... A, od ja zwolnię trochę, żeby se pojechał. To ta trasa asfaltowa w prawo, to właśnie tam miałem jechać. Tu już więcej chyba nie ma nigdzie. Także no nic, nie wracam się za rok. Was tam zabiorę. Musicie przyznać, że Dursztyn to jednak wdzięczne miejsce. Oj, tam by się przejechać, to jest w dole taka droga, ale jak tam się dostać? No dobra, zjeżdżam w dół i kieruję się w stronę Nidzicy. Stre- strefa wilgotna. O, strefa sucha. Teraz ty... Ja cię... Chyba jestem za, cały zamarznięty, dlatego tak. Ojej, tam na dole też jest strefa wilgotna. No cóż, trudno. Ale zjazdy to są mega nieprzyjemne. No jest kurczę tak zimno, nawet w dłonie mi jest zimno. A tu kiedyś jadłem bułeczkę z kiełbaską. O, teraz bym sobie wcisnął taką bułeczkę. No, proszę Państwa, miał tu być kom. Przygotowywałem się cały rok do niego. A niestety no, na Podhalu to tak jest, że planujesz sobie coś, a owce się z tego cieszą, no. Daj Boże. Na bok, psie krwie, na bok. Nie uśmiechać się, tylko na bok.
Baca. Ale no nie zjeżdżaj, nie przejmuj się, jedź se pod prąd. Muszę wam jeszcze coś pokazać. Patrzcie się, dzieci, oglądajcie, bo w Warszawie to takich pojazdów nie ma. Chyba że w Wesołej. No to tak, w Wesołej albo w Piasecznie to hej. To mogą być. Na budziku dwadzieścia pięć kilometrów przejechane, nogi odmrożone. Także wszystko jest w normie, proszę Państwa. Dzisiaj zastosowałem podwójną ocieplinę na stopy. Najpierw letnie skarpetki, a następnie założyłem grube skarpetki wełniane i cały ten mój wysiłek o dupę rozbić, bo mam zimno w nogach jak diabli. Ale jakżeż mogę mieć ciepło, jak mam letnie buty z jakimiś... Znaczy, broń Boże, one są zajebiste, ale no mega przewiewne. Widzicie? Słońce wychodzi. Mówiłem, że jak podjadę pod Falsztyn, to będzie? Ha! Ście mi nie wierzyli. Słuchajcie, słuchajcie, bo nie będę się powtarzał. Daję słowo tutaj na przedmieściach Niedzicy, że na następny sezon kupuję zimowe buty. Mam już kuźwa dość marznięcia w stopy. No krew zaleje, człowiek i kurtkę kupi tu, i u Chińczyka, i to, i tamto, i sram to. Ale na buty to mi tak ciężko wydać, a tylko w stopy mi jest zimno. No krew zaleje, jaki jestem durny, no. Tak więc następny sezon jesienny pochwalę się nowymi butami, choćbym miał, nie wiem, miesiąc nie jeść. Sprawdziłem teraz na liczniku, no i osiem stopni jest, no to powiem osiem stopni, no, no to ja wiem, że w Przasnyszu o osiem stopni to jak u nas minus osiem, a u nas osiem to w Przasnyszu osiemnaście, no tak to wygląda. Taka jest diametralna różnica pomiędzy tutaj Podhalem a Przasnyszem. Proszę Państwa, pawilon przy zaporze. A wiecie, że ja tutaj nigdy nie jechałem? Dlatego zabieram dzisiaj Was, co? Zakaz wjazdu od dwudziestej. Zabieram Was dzisiaj tutaj, żebyście sobie zobaczyli, Pawilon przy zaporze. Oż to będzie atrakcja, nawet się nie spodziewałem, że takie coś będzie. Uuu. Proszę, proszę, ale tu musi być sztos, jak woda płynie. Ej, z góry. Wujku, pójrzę wodę, wujku. Wow, ale tu musi woda lecieć do góry. Czekajcie zaraz, bo wiem, że wam się mieni w głowach. O tu, tu się wybija i tak. I tu. Wiecie co, bolą mnie już lędźwia. Nie rozciągam się, nie nic. Leń jestem sakramencki. I taki tutaj kadr ładny z barierką. Tu ktoś na zgrolił. Dobra, jedziemy do góry. Uwielbiam ten okres w sezonie. No po prostu sztos. Chociaż powiem wam, samochody jeżdżą. Pamiętają się i przeszkadzają w nagrywaniu. Ale ogólnie ludzi zero. Tego z tymi żertkami już drugi raz mijam. Zamek w Ogrodzieńcu. Widzicie? A tu Nidzica. Proszę Państwa, wieża na Lubaniu. No po prostu dziś ją elegancko widać. A jeszcze mam kawałeczek. O, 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 o. Jadę na Velo Czsztyn. No tam jest mokro, w cieniu. Wszystko będę miał mokre, denerwuje mnie. Wolałbym jechać tamtą stroną, ale tamtą stroną nie jadę, bo, bo mi nie pasuje. No bo się umawiałem, że wyjadę na Falsztyn. Jesień dotarła i na granicę pomiędzy Niedzicą a Falsztynem. Ale jeszcze widzicie, jest zielono. Czyli świadczy to o tym, że tutaj wszystko później przychodzi, czyli zimno, śniegi, w ogóle, w ogóle wszystko. Proszę Państwa, Falsztyn. No i nie uwierzycie, jest dwadzieścia stopni, patrzcie się. No naprawdę jestem pod wrażeniem.
No i to jest fenomen, że tu zawsze jest powyżej dwudziestu stopni. Zawsze. No cóż, proszę Państwa, wiem, że zamarznę. Muszę Wam coś pokazać. Tam pod wieżą na Lubaniu piękne słoneczko. Tu niestety nie ma tego ciepła. Ja już jestem poza Falsztynem. No i nie ma się co dziwić, że jest tak jak jest. Ale muszę sobie kamizelkę na tyłek zaciągnąć. I cóż, oddajmy się temu pięknemu zjazdu. Nie wiem, czy tak się mówi, ale Babia Góra.
No cóż, prawdopodobnie był to ostatni tegoroczny zjazd z Falsztyna. Raczej nie zapowiada się, abym tutaj w tym roku wrócił. Tak więc pożegnajcie ze mną miło Falsztyn, uśmiechnijcie się. To jest miejscowość przyjazna dla romantyków. Wyjeżdżam z miejscowości Frydman i tutaj po prawej jest ścieżka Velo Czorsztyn. Ja nią jadę do Nowego Targu. Pozwolicie, że tą podróż będzie bez słowa i umilę wam muzyką. Powiedział serwus czy nie? O ja cię tutaj niedługo nam zabierze Dunajec ścieżkę rowerową. No to będzie tragedia. Róbcie coś. Zabezpieczcie ją. E, sezon grzewczy. Sezon grzewczy w Trójmieście. sześćdziesiąt dwa kilometry, pięćset siedemdziesiąt dwa metry w pionie. I cóż, kończę dzisiejszą turę. Mam nadzieję, że ostatnią. Coraz zimniej i myślę, że trzeba się przerzucić na nartorolki i inne dyscypliny. A póki co powiem wam, że lubię tu kończyć. Bardzo mi się tu podoba. Jest fajnie, miło. Jeszcze póki nie ma obwodnicy, tak więc trzymajcie się. I cóż, myślę, że może do następnego sezonu albo roku. Póki co pozdrawiam Was serdecznie z górskim i kolarskim. Hej! Me.